W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. O święty Józefie, którego opieka przed tronem Boga jest tak wspaniała, mocna i natychmiastowa, powierzam Ci wszystkie moje sprawy i pragnienia. O święty Józefie, pomóż mi przez Twoje potężne wstawiennictwo, i wyproś mi u Twojego boskiego Syna wszelkie duchowe błogosławieństwa, żebym poddany Twojej niebiańskiej mocy mógł złożyć moje dziękczynienie i hołd najbardziej kochającemu ze wszystkich Ojców. O święty Józefie, nigdy nie zmęczę się kontemplowaniem Ciebie, a w Twoich ramionach zasypia Jezus. Nie ośmielę się zbliżyć do ciebie, Kiedy on spoczywa na twoim sercu. Uściskaj go mocno w moim imieniu, Ucałuj jego drogocenną głowę i poproś go, By odwzajemnił ten pocałunek, Kiedy będę wydawał moje ostatnie tchnienie. Święty Józefie, patronie odchodzących dusz, módl się za mnie. Amen.